W Raciborskim Centrum Kultury wystąpił Joachim Perlik. Podczas koncertu pod tytułem Spod chmury kapelusza publiczność usłyszała takie utwory jak Czy mnie jeszcze pamiętasz, Dziwny jest ten świat, Pod papugami czy Płonąca stodoła. Joachim Perlik uważany jest przez krytyków za najlepszego wykonawcę utworów Czesława Niemena.
Uważam, że bardzo fascynujący repertuar przede wszystkim nas czeka. Nie znam wykonawcy, nie znam pana Joachima Perlika, nie wiem, jaki styl prezentuje i jak będzie śpiewał, ale mam nadzieję, że to, że wykonuje piosenki Niemena, no to zapewni nam fantastyczny wieczór.
Na jakiś utwór szczególnie pani czeka?
Nie, przy Czesławie Niemenie to się czeka na wszystkie utwory, się czeka i pod papugami, i dziwny jest ten świat. Także generalnie mam nadzieję, że całość będzie piękna.
Myślę, że nie do końca to pokolenie jest wychowane na hip-hopie, ale znajdują się i takie osobliwości, które kojarzą takich artystów jak Niemen.
A tak trochę się cieszysz na ten koncert?
No jasne, oczywiście. Ja bardzo dużo słuchałem Niemena.
Szanowni Państwo, Raciborskie Centrum Kultury od ubiegłego roku, od połowy 2012 realizuje projekt 50 lat polskiej sceny pop. Zostaliśmy tam zakwalifikowani jako jeden z wielu domów kultury. Organizujemy koncerty, a podsumowanie projektu będzie na koniec 2013 roku.
Czy mnie jeszcze pamiętasz? Dowód na to mi daj. Czy jak inne dziewczęta baju, baj, baju, baj.
Już za młodu poznałem troszeczkę tę muzykę. Już jako pachole w szkole podstawowej byłem zabierany przez starszych kolegów na koncerty do Bydgoszczy, bo tam stamtąd pochodzę. I ona wtedy już mi pod skórę weszła, ta muzyka. Potem przez lata nie zajmowałem się twórczością Czesława Niemena. Dopiero podczas programu Jaka to Melodia, w którym to pracowałem przez 7 lat, śpiewałem piosenki Czesława Niemena, próbki tych piosenek wszystkich jego. I zostałem namówiony przez obecną panią menadżer moją, panią Elę Purzyńską, żebym się wziął za ten repertuar. No i z duszą trzęsącą się ze strachu <laughs> wziąłem się za ten program i nagrałem płytę. Później w 2005 roku nagrałem płytę z tymi piosenkami i od tego czasu poznaję coraz więcej materiału z jego twórczości.
Jest szeroko niklowany bar nad szklaneczkami chorągiewką żółtą świeci skwar. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle wraz z papuszkami chcą szczebiotać i kołysać się. Tam na powierzchni swych huśtawkach, na parkietach i na mostach, według koloru włosów sukien i według wzrostu.
Mi bardzo odpowiada ten typ techniki wokalnej, którą reprezentował Czesław Niemen i staram się jakoś znaleźć w tym trudnym rzeczywiście materiale wokalno-muzycznym. Niestety media nie są łaskawe zbytnio dla tak wielkiego artysty, jakim był Czesław Niemen. I poza pewnymi uniesieniami, jakimiś tam rocznicami, nic więcej się nie dzieje w mediach. Ja staram się właśnie przypominać, co też ten nasz nieodżałowany Czesław Niemen zostawił.
Wracam zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni.
Ona jest ponadczasowa w moim mniemaniu też, oczywiście. No, świat pędzi do przodu, komercja zalewa wszystko. I niestety mało miejsca jest na rzeczy wartościowe, jakie powstały przez lata poprzednie.
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat człowiekiem gardzi człowiek. Dziwny ten świat, świat ludzkich spraw. Czasem aż wstyd przyznać się, a jednak często jest, że choć słowem złym zabija, tak Jak nożem. Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie dzięki nim. Nie, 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 nie. Przyszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.